Władza to nie zabawa. To odpowiedzialność, odwaga i codzienna praca dla wspólnego dobra. Prawdziwy przywódca nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie szuka swego, nie gada, tylko robi. Cieszy się szacunkiem ze strony ludu, gdyż ten widzi w nim człowieka z krwi i kości, który potrafi się ubrudzić, a worek zakopać gdzie trzeba. To ktoś, kto niesie brzemię władzy z godnością, z sercem bijącym dla narodu. Tak, to właśnie jest ideał męża stanu. To właśnie ten, który powie: Polsko, wstawaj, wstawaj. Wstawaj, zesrałeś się.
Jezu, moja głowa.
Ale tu bajzel? Kwachu, miałeś mu poprawić humor, a nie zalać chłopa jak fundament pod remizę.
A co ja poradzę, że dzieciak nie ma głowy? Pół litra to go powinno dopiero rozochocić.
Dobra, nieważne. Grunt, że interwencja się udała.
Jaka znowu interwencja?
Powiem tak. Ciesz się, że masz suche gacie. O szczegółach nie chcesz wiedzieć.
No to może ja. Zebraliśmy się tutaj, ponieważ za nami 100 dni rządzenia. Ważny moment. Wypadałoby podsumować osiągnięcia. No, kto chce zacząć?
To ten, no, babciowe?
Nie, to było jeszcze za Pruska.
Analiza danych zakończona, mam dwie wiadomości.
Oho, zacznij od złej.
Obie są złe. Pierwsza zła wiadomość: liczba przygotowanych ustaw 1583. Liczba uchwalonych ustaw 0.
Jak zero? Dosłownie niczego nie przepchaliśmy?
Potwierdzam, wszystkie ustawy wetowane przez pana prezydenta.
To trzeba się na nim jakoś odegrać. A jakby tak, zorganizować ustawkę kibolską i...
Dobra, młody, zanim palniesz coś głupiego, przypominam, że w naszym kraju jest paragraf na śmianie się z prezydenta. A jak tak na ciebie patrzę, to nie rozkwitłbyś w więziennym środowisku.
Druga zła wiadomość: spójrz na sondaże.
Cześć, jestem Discover. Witam was w kolejnym odcinku Sejm the Game. Jak widzieliście po tym wstępie, gra toczy się dalej, jednak mimo że ostatnio był koniec, to jednak jeszcze nie koniec. Twórcy dodali kolejny, szósty rozdział do gry, no i właśnie się za niego zabieramy. Tym razem, jak słyszeliście, 100 dni rządu za nami i czas na podsumowanie. Podsumowanie, które wykazało, że żadna ustawa za naszego rządu nie przeszła. No cóż, musimy się policzyć z panem prezydentem. Jak wyglądają sondaże? Wciąż prowadzimy wysoko, ale PiS i OK No, jakby połączyli siły, to i tak jeszcze by nas nie wypchnęli ze stołka.
No świetnie. Jak tak dalej pójdzie, to PiS albo Plusk wrócą do władzy i znów nas czeka ten cholerny duopol. Ktoś ma jakiś pomysł?
Liczyłem, że nie będzie to konieczne, ale mam pewien plan.
Jaki?
Sprytny, ale wymaga on od nas małej wycieczki. Do CKP. Migiem.
Do CKP. O! Coś ryczy. Kto płacze? Może Janusz. Idę do Janusza zobaczyć. Mogę do Janusza zobaczyć? Nie mogę do Janusza zobaczyć. A tu ryczy kotłownia.
O Jezu, a ten znowu becze. Co się stało tym razem, Szymuś?
O.
Obrażają konstytucję?
Panie premierze, gorzej. Jeśli Krzaczasty nie odwoła swoich podłych słów, to wypierdalam z pozycji marszałka.
A co niby takiego powiedział?
Żebym wypierdalał z pozycji marszałka. Zgodnie z umową koalicyjną.
No to co ja ci poradzę, Szymon? Jak wszyscy doskonale wiemy, żyjemy w demokratycznym państwie prawa, a umów należy dotrzymywać.
Ale ja nie chcę! To będzie koniec mojego życia publicznego.
Trudno, jakoś to będziemy musieli wszyscy przeżyć. O, tylko nie oddawaj mu przypadkiem laski marszałkowskiej. Nam, znaczy tobie, jeszcze się przyda.
Wie pan co? Ma pan rację. Dobrze mu tak. Kruczkami prawnymi wymusił na mnie odejście, to teraz niech buli za nową laskę.
No dokładnie, bardzo dobrze. No i trochę pocieszyliśmy kotłownię. To wychodzimy do tego CPK, zobaczyć, co tam będzie. Centralny Komunikacyjny Punkt CPK. No to idziemy tam.
Dalej nie pojedziemy. Takie tu bagno, że nawet sarny łażą w kaloszach.
Sarny łażą w kaloszach. No dobra. Ale autem jeździmy w ogóle, jeździmy, ja pierniczę takim samochodem. Coś tu się świeci. Przeszukaj. Kleszcze. Aha. Po co nam kleszcze? Nie wiem, ale coś nam kleszcze dają? Nie, chyba tylko zwierzątko duchowe posłów. Okej. Czyli na sprzedaż. Więc idziemy dalej. Co tutaj jeszcze w krzakach jest? Pokrzywa. O.
Co jest kur...
Padnij!
Aj, chybił. I to dwa razy. Boże, czegoś mnie pokarał takim kompanem pierdołą.
Spokojnie, Zdzisio, zaraz wylezą, dziki są głupie.
Mhm, tak, dziki. A widziałeś kiedyś dzika w krawacie?
Zdzisio, Zdzisio, Zdzisio. Może i 2 lata temu straciłem wzrok od gorzałki, ale dzika to ja zawsze wyniucham. No, wyłazić, bydlaki!
Macie natychmiast przestać strzelać, bo zaraz zdelegalizuję to wasze całe lisistwo w pizdu.
Słyszałeś to? Te dziki chcą nas pozbawić praw.
Tam grzybki za drzewami.
No nie!
Oho, kolejna walka. Kurde, oni będą strzelać do nas. Ojoj, to może być już, kurczę, ostra walka. No to jedziemy jakoś, spróbujemy pokonać zaś. Dobra, troszkę się wyleczył, ale nic nie powinno być, bo raz, dwa. Ty nie żyjesz? Idź mu przywal, podejdź mu przywal. Dobra, jest, wygraliśmy tą bitwę. Okej, bez nawet straty gości. Blisko było, żeby Memcena stracić, ale mamy to. Bym potrzebował, kurczę, jakiś sklepik, żeby, kurczę, kupić sobie coś na leczenie. Maślarz. Jedna sztuka. Mam nadzieję, że on daje mi... Jeszcze tu jakby też dodali, to też byłoby spoko. Maślarz dodaje mi... Przywraca punkty godności. Wszystko na punkty godności jest, kurczę. Tu też jest na zielono, dobra, nie widać. No ale maślarze tylko punkty godności, słabo. Balonik też pewnie jakieś punkty godności. Patyki. A tutaj jakaś torba jest. O, dziczyzna, super. To dziczyzna to już... Nie no, też na sprzedaż tylko, kurde. Myślałem, że coś będzie dawać jakiś... Dzik też człowiek strzeli... Strzelać porówno. Aha. Nie, strzelać porówno, tak? No. Podnieś muchomor sromotnikowy i maślarz. Też przywraca punkty akcji. O kurczę. Same punkty akcji wszystko przywraca. Co tutaj mamy? Stłuczona butelka. O, ktoś związani ci, kurczę, co się przywiązają do ulicy.
Stoi w imieniu leśnego prawa. A, to ty.
No pięknie, to się musiał odkleić od asfaltu. Lacki, nie szukamy problemów, po prostu nas przepuśćcie i tikietujcie sobie dalej, okej?
Nie możecie przejść. Ten teren jest siedliskiem najbardziej zagrożonych gatunków w polskich lasach.
Niby jarki?
O, na przykład tej oto sosny zwyczajnej. Nadałyśmy jej imię Stasia.
Mhm. Tylko czy to przypadkiem nie jest palma?
Widać, że znasz się na rzeczy. To faktycznie palma. Palma Pamela.
Podejrzanie mi to wygląda.
No mnie też, ale nie martw się, Grzegorz, mam pomysł.
O, to ci nowość, niech no zgadnę. Plaskacz w dziąsło i do domu?
O nie, już się ludzie plują, że bijemy kobiety. Podejdźmy do tego strategicznie. Dzieciaki, nie wiem, czy już to mówiłem, ale bardzo doceniam waszą działalność na rzecz ochrony przyrody. I właściwie jestem tu w imieniu polskiego rządu, właśnie po to, żeby zająć się sprawą zagrożonych gatunków. Także dziękuję za waszą służbę i tak dalej. Możecie sobie iść.
No nie wiem, nie wiem. Niby pokazał, że zna się na przyrodzie. Ja tam mu nie ufam. A może wygooglował sobie to drzewo przed naszą rozmową? Sprawdźmy go i wtedy zdecydujemy, czy można mu powierzyć tak poważną misję.
Niech wam będzie, byle szybko.
Witam serdecznie w naszym quizie przyrodniczym. Proszę się przedstawić, kim pan jest, skąd pan do nas przyjechał i czym się pan interesuje.
No witam. Z zawodu jestem premierem, przyjechałem z Warszawy. Moje zainteresowania to słaby film, słaba książka oraz pani Sylwia z tego programu.
<laughs> Kultowy.
O, widzi pan, ja również jestem jej zwolennikiem.
Kultowy tekst.
Tylko czy powinienem to mówić na antenie? Odpowiedź brzmi nie wiem, choć się domyślam.
Choć się domyślam.
Zaczynajmy.
No dobrze, no to co będzie? Będzie odpowiadał.
Ryba będąca królem wód, jak lew jest król dżungli, to...
Za królem wódek lew jest Szyszko Pasmowa Suma europejska.
Sum europejski?
Nawet nie jestem zły, jestem po prostu zawiedziony.
Aha.
Które z poniższych zwierząt wydaje te majestatyczne dźwięki podczas kopulacji?
Jak byk tadżykański brzmi.
Byk tadżykistański.
Jak nazywa się ta małpa? Podpowiedź: nie jest to twój stary.
Nie jest to twój stary. Nosacz sundajski.
Nosacz sundajski.
Pięknie.
Łosie, jelenie, sarny, dziki, lisy, borsuki, kuny, jenoty, wilki i rysie. Przedstawiciela którego z powyższych zwierząt przedstawia obrazek?
Łoś to nie jest sarna, wiewiórka też. Co jest? Jenot.
Jenot?
No.
Samiec jakiego zwierzęcia wydaje w okresie godowym ten oto charakterystyczny dźwięk?
Aha, to były te gruchacze szuwarowe. <laughs> Parę odcinków temu.
Gruchacz szuwarowy.
Skrzaczasty.
Jakie zwierzę widnieje na kostiumie Batmana?
Nietoperz. Jamnik. Kot domowy. Polatucha syberyjska. Co to jest polatucha w ogóle? Nietoperz.
Nietoperz.
Do jakiej rośliny należy przedstawiony liść?
Konopie indyjskie, nie?
Konopie indyjskie.
No, pięknie.
Jakie ranne stworzenie wydaje ten odgłos, rycząc z bólu? Nadmienię dodatkowo, że ów zwierz zdrów przebiega knieje.
Łoś? To na borsuka, kuna i lisa to nie brzmi.
Łoś?
No.
Więcej niż jedno zwierzę to...
Lama. <laughs> Nie!
Stado?
Tak, stado. No dobra, myślałem, że lama to miała być odpowiedzią dobrą.
Dobra robota.
Dobra, jest. <laughs> Niechcący klikłem dobrą odpowiedź.
Jebaniutki rekord wykręcił. No nic ekipa, przyszedł specjalista, więc nic tu po nas. Wracamy blokować drogi w Warszawie. Uuu, super! Kierowcy już się pewnie martwili, co się z nami dzieje.
Winszuję dobrego wyniku. Myślę, że z tak rozległą wiedzą idealnie byś się odnalazł nawet w trzeciej klasie szkoły podstawowej.
Myślałem, że mnie chcą zrobić na ostatnim pytaniu i będzie to, co zawsze było, czyli więcej niż jedno zwierzę to lama. I niechcący klikłem <laughs> niżej na stado i okazało się, że jednak nie chcieli tutaj zrobić nie wciula, tylko jednak faktycznie było to stado. Więc dobrze, że mi zjechała myszka z lamy na niżej na stado. Ciekawe, czy starczyłoby mi wtedy odpowiedzi 70, czy jednak mogłem tylko jeden błąd zrobić. Papieżak. Co daje papieżak? Nic. Aby mu spapał, okej. Szczepionka. Co tutaj się dzieje? Wstęp wzbroniony, tu powstaje CPK, okej.
Dobra, CKP, jesteśmy na miejscu. Powiesz mi w końcu, czego tu szukamy?
Cała ta inwestycja to jeden wielki spisek, podejrzane zakupy gruntu po cenie worka kartofli, dziś wartego tyle co mieszkanie w Wilanowie. A jak wiadomo, w naszym kraju za spiskiem o takim rozmachu mogą stać tylko
Cyganie?
Co? Nie. A tak w ogóle to dzisiaj się mówi raczej Romowie. Serio, ja mam cię tego uczyć?
No.
Pana.
No witam. Co tutaj się dzieje? Co tu robicie?
Tutaj? Bagno.
No widzi pan, a u nas w papierach nazywają to teren pod lotnisko. A że tak podrążę, co wy tu robicie?
Nie kujdę, no.
Nie no, zarąbiste miejsce do robienia miału, nie ma co.
Panie, daj mi tu, ja będę opowiadała ci.
O nie, ja już widzę, dokąd to wszystko zmierza. Na tym zakończymy tę naszą miłą pogawędkę. Do widzenia.
Niezła imprezka się tutaj szykuje. Obawiam się, że nie tylko szanowni państwo się tutaj zadomowili, korzystając z nieudolności minionych rządów. Pora wybadać, co tu się właściwie dzieje, bo na pewno nie prace budowlane. Jak dobrze pójdzie, to ruszy i inwestycja, i co ważniejsze, nasze słupki poparcia.
I co tutaj się dzieje? Co wy to kombinujecie? Gruzburger. Co tu jeszcze macie? Markowy zegarek. Komu zarąbaliście ten markowy zegarek, cyganie?
Ciesuna. Co macie w garnku? Barszcz Sosnowskiego, to trujące jest. Nic tu więcej nie ma. Jakiś gościu tam stoi. O, jakiś do handlu. O, mogę handlować z tobą. Super. Americano się <laughs> gościu nazywa. No dobra, potrzebowałbym rzeczy, kurczę, do leczenia, bo tutaj mam tylko rzeczy, które dają mi większość punkty akcji. Przywraca punkty godności. Okej. To potrzebuję więcej do leczenia rzeczy. Bierzemy po prostu gruz burgera. Raz, dwa, trzy. Coś jeszcze mi daje? Punkty akcji, punkty akcji. Punkty godności tylko tu. Tu jeszcze zegarek by się przydał, Marko. Weźmy jeszcze tak i weźmy jeszcze tak. 12 mi zostaje złotych. Dobra. Ale coś mamy przynajmniej. Kolejne walki. Dobrze, że tu był jakiś handel. Z cyganami pohandlowaliśmy. Przeszukajmy. O, stłuczona butelka. No to ci jeszcze z 3 stłuczone butelki posprzedaję. Dawaj mi tu. Raz, dwa, trzy i na burgera mi jeszcze jedna będzie stać. No super. Dobra, mamy wszystko. Spoko. 2 złote mamy. Jeszcze przeszukać mogę? Gruzdok. Spoko. Barszcz Sosnowskiego plus 2. Co dalej? Wyrzuć wszystkich dzikich lokatorów z CPK. To na razie jest ściernisko. Chłop bez hektara to twoja stara. Okej. A tutaj coś można jeszcze przejść. Pierwsza działka gratis. Jestem z teren. Nie bądź... <laughs> W działkę zainwestuj, tak. Jakoś babci się tutaj modlą. Przeszukam. Mądrą kapusta. Kleszcz. Muchomor samotnikowy. Zbierz wszystkie grzyby i kleszcze z CKP. Fanatyk grzybiarstwa. O, super. Czy już nie będzie więcej? Jeszcze przeszukam koszyk. Słoik jeżyn. Drzem. O kurczę. Czy trochę będzie rzeczy? Nie musiałem kupować, bo pewnie mi to coś da. Ale rozmawiamy z babciami.
Matowno najdroższa. Buzię widzę. Buzię widzę w tym grzewiu.
Ja nie widzę.
A ja widzę.
Młodzieńcze, w tym oto pieńku objawił nam się król Polski.
A, no tak.
W sumie jak tak przymknę jedno oko, a potem drugie, no to trochę przypomina Chrobrego.
Co ty pleciesz? Przecież to Pan Jezus najprawdziwszy. O tu ma buzię.
No piękne. A teraz tak, będę panią musiał grzecznie poprosić o opuszczenie terenu budowy CKP.
Nie ma mowy. Nie zostawimy świętego zagajniczka.
To jest. Łapy precz od naszego pana na pieńku, albo będziesz miał z nami na pieńku.
Dobra, co nieco wiem o fanatykach religijnych i rozmowa na wiele się tu nie zda. Widzę tylko jedno rozwiązanie.
Mhm. Przemoc.
Czyli musimy się... O kurde, sześć. Sześć tych babci jest. Trzeba się ich pozbyć raz, no, raz a dobrze. No już nie mam na punkty godności, wszystko wykorzystałem w tej rundzie. Dobra, trudno. W tej walce, no ale... Powinniśmy sobie tak poradzić. Na spokojnie. Na luzie wszystko. Raz, dwa, nara. Dobra. Jest zrobione.
O Jezu, moje lumbago. Dumny z siebie jesteś? Matka wie, że bijesz staruszki?
Pani, dla mnie to też było bolesne, ja nie czuję ręki. A teraz jest ten moment, jak sobie stąd idziecie, uznając moją przewagę.
Nigdy. Zło nas triumfuje. Tako rzecze ja, Bożena, męczennica za wiarę.
Dziwne. Rozwiązania siłowe do tej pory działały.
To co teraz zrobimy? Baby najwidoczniej zapuściły tutaj korzenie.
Cóż, skoro tak łakną świętości, to najwyraźniej musimy im ją sfabrykować. Tylko najlepiej poza terenem CKP.
No dobra, znajdź dogodne miejsce poza CKP. No dobra, no ale nie mamy tutaj nic. Zobaczymy, może później coś będzie jeszcze do zrobienia. Czy tutaj można by coś przeszukać? No nie widzę. Łączy nas Dorsz. Dofinansowanie w ramach programu Nowa Perspektywa Dorsza 2027. Okej. Co tutaj się dzieje? Nie ma jakichś przedmiotów? Zatrudnienie na budowę, pracownicy fizyczni bez doświadczenia. Wymagania grupa inwalidzka. Oferujemy umowę o dzieło, zgłoś się już dziś. Aha. Kleiny Śląsk. Mogę sobie ziemnioki wziąć. Spoko. Do leczenia coś jest. Dobra, rozmawiam z nimi.
A ci co za jedni?
Cichaj, młody, bo ryby panom spłoszysz.
Mhm. Chuja tam spłoszy. Ryby do większego hałasu przyzwyczajone. Łowimy je na achtungi.
O.
Dokładnie. Bo widzisz pan, kiedyś słuchaliśmy sobie z Zeniem radia i taki jeden polityk akurat coś tam pierdolił o rozwijaniu polskiego rolnictwa i debil zaproponował inwestycje w połowie dorsza.
No debil jak nic.
Ja tu tak jakby jestem.
Ale jak się Zenek zachodził ze śmiechu, to ja zacząłem myśleć. Skoro już politycy o tym gadają, to musi być coś na rzeczy, no nie? I parę chwilówek później mieliśmy własny biznes. Teraz czekamy na dopłaty unijne.
Hodowla dorsza. W CKP. I nie dało się gdzie indziej.
Może by i się dało, ale tu tyle dziur nakopane, że aż panie samo się prosiło, żeby je zalać wodą i zalewić.
Warunki niby idealne, ale ostatnio mieliśmy problem z pompą wodną. Coś słabo działa. A szkoda, bo planowaliśmy rozszerzyć działalność.
Mhm. Pieniądze z planu odbudowy niedawno przyszły. Bo chcieliśmy tutaj kolegom taką ładną plażę pierdolnąć, jacht kupić, no i wynajmować klientom w czasy pod dorszem.
Chyba raczej nad.
Co?
Nieważne.
Wiesz co? Kolega wspomniał coś o pompie. A gdyby ją jakoś na lewo podłączyć do kanalizy i spuścić im tą całą wodę w pizdu, to by ich bankowo przekonało do zmiany branży.
O! No to spróbujmy i spuścić tą wodę w pizdu. Majstroimy. O kurczę, trzeba będzie coś tutaj wymyślić. Dobra. To chyba trzeba będzie jakoś te rury chyba połączyć, jak widzę. Dobra, to coś będę musiał tu przekminić. Jest. Przeszło.
Płyńcie dorsze, bądźcie wolne!
Pięknie.
I po raz kolejny państwo polskie skutecznie doprowadziło do upadku małego lokalnego przedsiębiorcy.
Gaz, woda potrzebna.
Możesz być z siebie dumny.
Nie, cóżeś najlepszego narobił, baranie? 2 tony ryb spuszczone jak woda w kiblu.
Niestety, panowie, tak się kończy prowadzenie nielegalnej hodowli w państwie prawa.
Państwie czego? Nie daruję. Zeruś na niego.
O kurde, kolejna walka. Też 5 teraz na 4 nas. No dobra. Janusz. Jazda. Jest, pięknie. Janusz to zrobił, pięknie. Tylko straciliśmy cenę, ale dobra. Trudniejszej było troszkę. Ale dało radę troszeczkę jakimś planem to zrobić. 1 na 3 w ogóle dopiero wyrzuceni. Lokatorzy. Tam jeszcze są tamte babci, które trzeba poza obozem wywalić. Kup ziemi i zacznij sadzić marchew już teraz, ok?